I widzicie, przywiało mnie aż nad morze. Jestem teraz w Łebie, jest wieczór, zaraz idziemy na zachód słońca, a za mną stoją samochody, którymi jutro będziemy wracać do domu i w niedługim czasie będą wystawione. Zerknijcie sobie, tak się prezentuje. Civic UFO 8, 1.8 oczywiście, z fajnym przebiegiem 197 tysięcy. I Civic 9, też 1.8 z przebiegiem 156 tysięcy. Niedługo będą wystawione. Postaram się też jakiś filmik z trasy wrzucić. Także cóż, dzięki i jeżeli macie ochotę, chcecie jakiegoś Civica, śmiało dzwońcie 509 919 351. Taki plus tego wyjazdu nad morze po te dwa Civiki, że mogę pobyć przy morzu, zachód słońca, fajnie, przyjemnie. Zawsze to jakiś plus. Odpocznę. Jutro wracamy. Wrzucę coś z trasy. Hej!